Coś takiego, żeby sparodiować czyny po Szkolnej siedemnaście tych frajerów i czubków spod bramki, co wciskają wam te farmazony od kilku lat już dla wyświetleń, bo nic im w życiu nie wyszło, zostali pogonieni. Tak W S W pokazywał jakąś fragment deski rozdzielczej, Łukaszek to wam paluchy pokazuje, jak chodzi po mieście, a ja tak pomyślałem, że wam pokażę całe nic. Będę tylko nagrywać dźwięk. Ale to co, skupcie się na tym, co mówię, bo to, co mówię, jest bardzo ważne. Niech was, że tak powiem, trasa nie... <laughs> Teraz byście widzieli trójeczkę akurat, trzeci komisariat, na który Łukaszek tak bardzo dzisiaj trzy i pół godziny cieplutek nasz się tak żalił bardzo, że wyrzucili wszystko do śmietnika i teraz na Bema ma sprawę. Będzie miał sprawę na Bema o to, że znowu przymusowe leczenie go czeka. Ojejku, jejku, jejku, trzy i pół godziny narzekania, o ósmej trzydzieści mówi, jutro się musi wstawić i będzie jechanie z nim, kurwa. Zaraz po świętach faktycznie, dlaczego tak pilnie, no? No bo w końcu wkurzył tam wszystkich już na dobre, na maksa. No i będzie teraz konsekwencje tych czynów nadeszły, no. On to myślał, że jak będzie jak głupszy, jak Krzysiek Kononowicz, głupiej się zachowywać, to będzie miał widzów, przejmie widzów Krzyśka Kononowicza, będzie miał wyświetlenie, będzie miał donaty i tak dalej. Dzisiaj trzy i pół godziny gada. Zaraz muszę pomyśleć, jak tu na fasty wyjechać. Ach, to skręcę inaczej. Trzy i pół godziny gada, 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 gada. Sam sobie wpłaca donaty, ale nie wiedział biedaczek, że komornik już siedzi na tym koncie, bo zmienił tą firmę z jakiś tam, nie wiem, Tipli na Tipo czy coś tam, jak to tam. Ja nie wiem, bo ja o donaty nie żebram, nie? Ale wiem, że, że on o tym chyba nie wiedział, że ma już komornika na tym drugim koncie tak samo. I wszystko, nawet to, co sam sobie wpłaca, bo to można poznać po stylu yy, tych treści donate'ów, które są jego donate'y, które sam sobie wpłaca, żeby mu tak pasowało, kleiło się z tym jego przekazem, z jego narracją, żeby to było spójne, nie? Bo to wiecie, to tam dużo ludzi go ogląda, ale wszyscy mają z niego bekę, a mało kto by tam naprawdę mu autentyczne pieniążki chciał wpłacić. Albo już, nie daj Boże, faktycznie go tam ktokolwiek popiera, bo to on jest zupełnie nietypowy, wyjątkowy. To jest ewenement w ogóle na skalę światową. Eee, przypominam, że Krzysiek Kononowicz miał prawo jazdy. Miał! <laughs> A Łukaszek nie ma! Nie miał i nigdy mieć nie będzie. <laughs> Także i te projekcje jego ciągle tam o tej mamie, jak to widzicie, kurna, wychowany bez ojca, jaką tą krzywdę jednak mu zrobiło, że no ale to ojciec porzucił, no bo wiecie, no nikt nie chce z takiego wadliwego fabrycznie egzemplarza, to się nie da naprawić, więc porzucił w cholerę, matka też uciekła za granicę, nie? Generalnie, nie? A on tam będzie gadać w takim razie też swoje żale do własnej matki. Żeby zwyrol mówił o ruchaniu matki, własnej matki, to już naprawdę to trzeba być, wiecie, zwyrolem, nie? No ale cóż, no tak to jest w życiu, nie? Niektórzy są zwyrolami. Także luzik, luzik. Sytuacja się rozwija pozytywnie, faktycznie. Ja nie muszę trzy i pół godziny płakać w internecie i udawać, że to tutaj... On cały czas próbuje udawać, wmawiać wam, że on cokolwiek tutaj znaczy, cokolwiek wie, o czymkolwiek decyduje. A tak naprawdę jest frajerem spod bramki, czubkiem. Nienormalny, nienormalni ludzie, jak to Krzysiek powiedział o nim, nie? Który nic nie może, tylko może takie śmieci, popłuczyny tam dla widzów, jakieś urojenia, mitomanie wpychać, nie? I to wpycha, nie? I zobaczcie, jaka to jest faktycznie desperacja. Jak on by tak tłumaczył, że on tu wszystko wie, wszystko rozgrywa i tak dalej, to czy zrobiłby coś takiego głupiego dzisiaj, jak ta trzy i pół godzinna transmisja? Yy, największy żal oczywiście, jeszcze też wyjaśnijmy, on ma do mnie, bo przecież za każdym razem to właśnie o mnie się potykał. Ja go wyjaśniałem, czy w sprawie dla reportera, czy w każdym telefonie, czy w każdym jego piśmie. Tam, że niby fundację rozwiąże mi, bo pieczarki sprzedaje po terminie, czy jajka, czy cokolwiek on tam wymyślał, nie? I to wszystko się okazywało fejkiem, wszystko się okazywało e, jakimiś urojeniami chorego psychicznie człowieka. I ja go zawsze wyjaśniałem, prostowałem, ośmieszałem to, że on nie odróżniał kobiety punktu G od łechtaczki. E, to, że tam w Niemczech robił za gosposie u tego starego e, Adama Piekary, który się potem rozbił, bo zawsze jeździł po pijanemu. E, to wiecie, no to przerwa na chwilę. Po przerwie. Przypominam, że to, co widzicie, to symbolizuje ciemnotę, którą wpychają wam frajerzy i czubki. Psychicznie ludzie, nienormalni ludzie, jak Barney, jak W S W, jak Łukaszek, Łukaszek, Hejcik, Chujcik.
Dla wyświetleń to robią. Ciemnotę wam wpychają. Także frajerzy, nie słuchajcie, nie wierzcie. Znaczy słuchać ich możecie, bo ja nie jestem taki, jak nie będę mówić wam jak Wójcik, że uuu, nie oglądajcie, nie oglądajcie go, nie oglądajcie, bo on prawdę wam mówi o moich kłamstwach. Nie oglądajcie go, o mnie tak mówi, nie? Nie oglądajcie Zielonego, nie subskrybujcie. No, wielka akcja od subskrybowania mojego kanału. sto pięćdziesiąt osób było. <laughs> Na siedem tysięcy. No. Brawo! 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 No i to tak. Takie to jest przełożenie, nie? To mówiłem, że to jest procent margines marginesów, procent procentów. Ci najbardziej kurna chorzy ludzie, nie? Nienormalni ludzie. No frajerzy spod bramki, czubki i tak dalej. Nienormalni ludzie to są. Nienormalni ludzie. No, problem psychiczny, chorób psychicznych jest wszędzie na świecie, jest i w Polsce. Tylko takich ludzi trzeba leczyć. I to tak jak w przypadku Łukasza, to najlepiej jak z tego widać przymusowo, bo sami się leczyć nie chcą. No nie chcą się sami leczyć. I trzeba ich leczyć przymusowo. Łukasz już był leczony przymusowo, mu to nie pomogło. Ale widzicie, jak on się stara, jak on zabiega o to. Robi te wszystkie dziwne rzeczy, takie nielogiczne, niezrozumiałe dla innych. A to jest jakoś logicznie wytłumaczalne, bo chodzi o to, że do szpitala na leczenie, do szpitala psychiatrycznego w Choroszczy jest straszna kolejka, kilkuletnia, i tylko jak się naprawdę coś ostro krzywego takiego odwali, to można tam się dostać bez kolejki. I on może i dobrze kombinuje, że bez kolejki do Choroszczy chce się dostać. Przecież jego kolega, adwokat, miał tam nawet biuro, bo się zajmował takimi ludźmi chorymi psychicznie. W Choroszczy miał biuro, to na stronie internetowej można było tego pseudoadwokata znaleźć. Yy, także